Ze mną Igor Delimata po zwycięstwie Delikatesów nad AKS Bzową Wrocław. Bardzo pewnym zwycięstwie 5-2. Mecz na szczycie dzisiaj czwartej ligi. Wy z tej niższej pozycji podchodziliście do tego spotkania, ale pełna kontrola przez cały mecz, szybko zdobyta bramka, no i nie oddaliście już tego do końca. Jak oceniasz wasz dzisiejszy występ?
Oceniam go bardzo dobrze, ponieważ po ostatniej potyczce z drużyną Elbro dzisiaj nie mieliśmy podejścia, czy wygramy, tylko mieliśmy podejście ile, bo niestety teraz z Elbro będzie się liczyła różnica bramek, także po prostu mieliśmy takie podejście, co wiedzieliśmy, że to wygramy, tylko było pytanie ile, dlatego dzisiaj nam tak dobrze poszło, była kontrola, pełna spotkania, tutaj chłopaki się rozumieli, dużo strzeliliśmy, więc wyszło dużo lepiej niż ostatnio.
Masz wrażenie, że waszą mocną stroną w kontekście i dzisiejszego meczu, i całego sezonu jest to, że zawsze jest duża frekwencja, jest was wielu, możecie się zmieniać, możecie też dzięki temu do samego końca biegać na pełnej intensywności?
Na pewno. Myślę, że naszą największą mocną stroną jest to, że po prostu jesteśmy ekipą dobrych chłopaków, dobrych przyjaciół. Jesteśmy po prostu ekipą delikatesów i mięczaków, dlatego zawsze, zawsze tak dobrze idzie, myślę.
Już przed tą kolejką byliście na trzecim miejscu, teraz wskakujecie na fotel wicelidera. Tamte różnice są bardzo, bardzo małe. Ten kalendarz przed wami też nie najprostszy, bo będziecie grali za tydzień z Żernikami, za 2 tygodnie z PKS Wariaty. Także te dwa mecze na koniec sezonu trudne. Cel jest tylko jeden, 6 punktów w tych ostatnich dwóch kolejkach.
Cel jest tylko 1-6 punktów i liczymy, że Elbro potknie się w swoich ostatnich meczach, żebyśmy zgarnęli mistrzostwo na koniec.
No to my zapraszamy na Instagrama Delikatesów. Wiem, że ty prowadzisz tego Instagrama. My tu się cieszymy, że robisz to na tak wysokim poziomie. Zapraszamy wszystkich do obserwowania i życzymy wam jak najwięcej punktów w tych ostatnich kolejkach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.